Dzień dobry. Witam Cię w bonusie w 8. dniu wyzwania Pieniądze są dobre. Przygotowałam tutaj takie mocne afirmacje związane z pieniędzmi i z obfitością. Również je sobie będziemy wstukiwać w nasz układ nerwowy, więc dzięki temu one szybciej się też zakodują. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, ja jestem Patrycja Szajna, jestem hipnoterapeutą, pomagam zmieniać przekonania oraz schematy z dzieciństwa, na których funkcjonujemy nieświadomie później przez resztę życia i powtarzamy nieraz te same historie, tylko z różnymi ludźmi. I pomagam kobietom wrócić do ich mocy, sensualności, aby były pewne siebie i gotowe na życie marzeń. No to dobra, zaczynamy dzień 8, bonus, standardowo punkt karate. Weź głęboki wdech i wydech. W pełni akceptuję i otwieram się na nieskończone bogactwo, które jest moim prawem od urodzenia. W pełni akceptuję i otwieram się na nieskończone bogactwo, które jest moim prawem od urodzenia. Ostatni raz. W pełni akceptuję i otwieram się na nieskończone bogactwo, które jest moim prawem od urodzenia. I od brew po czubek głowy. Jestem ucieleśnieniem nieograniczonej obfitości. Każda moja myśl przyciąga niewyobrażalne bogactwa. Jestem źródłem finansowej potęgi i siły. Pieniądze płyną do mnie w nieprzerwalnych strumieniach z nieskończonych źródeł.
Jestem centrum magnetycznym dla pieniędzy i obfitości, które wypełniają moje życie w każdej chwili. Moja wartość jest bezcenna, a moje działania przyciągają ogromne bogactwa. Zasługuję na życie pełne luksusu, swobody i dostatku. Moja energia finansowa jest niezwyciężona. Wszechświat wspiera mnie w każdej chwili mojego życia. Każda komórka mojego ciała przyciąga ogromną obfitość i ogromne bogactwo już teraz. I głęboki wdech i wydech. Daj znać, co czujesz, jak się czujesz po tych wszystkich 8 dniach. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz komentarz, subskrypcję, podzielisz się tym lub innym wyzwaniem z mojego kanału z innymi osobami. A jeżeli masz jakieś trudności z przepracowaniem jakiejś sytuacji, czy to z dzieciństwa, czy jakichś przekonań, które już może zauważasz, to zapraszam Cię do kontaktu. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie albo na mojej stronie internetowej www.strefahipnozy.pl. Dziękuję Ci bardzo za to wyzwanie pięknego okresu świątecznego lub <laughs> innego, kiedy tylko tego słuchasz. Trzymam za Ciebie kciuki mocno, bardzo i trzymaj się, buziaki.